Witajcie, dzień dobry moi drodzy, witam Was na kanale Analiza Polityczna Ekstra, gdzie chciałbym z Wami omówić na żywo z Waszą obecnością sondaże. Sondaże dwa, które się pokazały w poniedziałek, wiemy, coraz bliżej wyborów prezydenckich, coraz więcej ciekawych rzeczy się będzie działo. Moi drodzy, moi kochani, zobaczcie, zacznijmy od tego, co się dzieje w sondażu Ogólnopolskiej Grupy Badawczej OGB Pro. Sondaż prezydencki 23-25 kwietnia tego roku. I zobaczcie, co tutaj się, kochani, dzieje. Rafał Trzaskowski 34,11, Karol Nawrocki 30,76. Karol Nawrocki w badaniu Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, zobaczcie, przechodzi już ponad 30% poparcia. To jest rzecz naprawdę niesamowita, bo wyraźny trend wzrostowy i w tym sondażu, w tym badaniu Ogólnopolskiej Grupy Badawczej Karol Nawrocki chyba pierwszy raz, jeżeli ja dobrze pamiętam, pierwszy raz w tej kampanii prezydenckiej przebija ten próg, magiczny próg 30%. Przebicie tego progu psychologicznego jest bardzo ważne i nawet jeżeli ten sondaż jest niedoszacowany, to mimo wszystko on się pokazuje i ludzie go komentują, widzą i widzą, że Nawrockiemu rośnie i ten psychologiczny próg został osiągnięty. Rafał Trzaskowski zmierza poniżej psychologicznego progu też 30%, ale 30% w dół. Także no, jeżeli byłby poniżej 30%, to rzeczywiście, moi drodzy, to byłby absolutny hit i bardzo duża demobilizacja, uważam, większości wyborców, którzy nie byli do końca pewni, zdecydowani głosować na Rafała Trzaskowskiego. Także tak to tutaj wygląda. Sławomir Mentzen 14,32, Szymon Hołownia 5,43, Magdalena Biejat 3,72, Adrian Zandberg 3,37, Braun Grzegorz 3,25, Stanowski Krzysztof 2,34, Marek Jakubiak 1,34. Adam pisze, że TVN i TVP pokazywały, że Mentzen miał niecałe 12%. Myślę, że to jest też realne badanie, które tak pokazuje. Przedział Mentzena, jak dla mnie, to jest 10-15%. Taki realny przedział Sławomira Mentzena, więc to jest możliwe. No ale zobaczcie, moi drodzy, jak to się kształtuje tutaj. O, Rafał Trzaskowski traci poparcie, minus 1,4, Karol Nawrocki zyskuje 1,2. Sławomir Mentzen najmocniej według tego badania traci, zobaczcie, 6,1%. Hołownia zyskuje. No ciekawe, jak po tych zdjęciach w Watykanie, jak Szymonowi Hołowni pójdzie. Bo tutaj Hołownia zyskuje 2%, do tego 5,43, czyli, ale zobaczcie, że nawet jeżeli tutaj Hołownia zyskuje 2%, 5,43, no to Hołownia idzie z poziomu 3,43, no to to jest absolutny dramat, to jest katastrofa tego polityka. Magdalena Biejat zyskuje. Pani Jadwigo, dziękuję bardzo za wsparcie, za kolejne wsparcie, jest pani cudowna. Magdalena Biejat też zyskuje, Zandberg zyskuje, Braun traci w tym badaniu, a to jest ciekawa rzecz, czy ta sprawa z Oleśnicy mogła sprawić, że Braun traci. Stanowski zyskuje i Marek Jakubiak zyskuje w tym badaniu. Pokazuję je, ponieważ to badanie, ponieważ to jest rzecz naprawdę ciekawa. To jest rzecz wybitnie ciekawa, to, że Karol Nawrocki ma powyżej 30%. A to jest badanie, moi drodzy, robione jeszcze przed konwencją. Konwencją, na której Karol Nawrocki wypadł bardzo dobrze i Karol Nawrocki już jest atakowany od dzisiaj i o godzinie 15 na głównym kanale, kanale Analiza Polityczna, pokazuje komentarz, jak już politycy Platformy Obywatelskiej uderzają w Karola Nawrockiego, dezinformując bardzo mocno w mojej ocenie, więc zapraszam na godzinę 15 na główny kanał Analizy Politycznej i przypominam, że dzisiaj o godzinie 18 jest bardzo ciekawa debata Super Expressu, gdzie kandydaci będą sobie zadawać pytania wzajemne. To będzie bardzo ciekawe. Zobaczymy, czy będą tym wielkim buł atakować Karola Nawrockiego, więc po debacie zobaczymy, ile ona będzie trwała, czy 2 godziny, czy 3 godziny. Robimy live na kanale Analiza Polityczna. Zapraszam na tą transmisję na żywo i będziemy z karteczkami, tak jak ostatnio po debacie Republiki, oceniać, dawać punkty kandydatom poszczególnym i porównamy też z ostatnią tą debatą wasze oceny, czy rosną, czy maleją, jak wy oceniacie, więc zapraszam, trochę będzie zabawy po tej debacie, trochę naszych ocen. Ale moi drodzy, bo to jest jedno badanie, które wam tutaj pokazałem, a ja mam jeszcze inne badanie, które wam chciałbym pokazać. Badanie pracowni Ibris. Zobaczcie badanie pracowni Ibris i ono jest troszeczkę inne, bo zobaczcie, z najnowszego sondażu pracowni Ibris przeprowadzonego na zlecenie Polskiego Radia 24 wynika, że Rafał Trzaskowski, kandydat Koalicji Obywatelskiej, prowadzi w wyścigu prezydenckim.
Z poparciem 33,2% respondentów. Tak. Na drugim miejscu jest Karol Nawrocki, 25,6. Ostatnie miejsce na podium zajmuje Sławomir Mentzen, 11,5. Adam, tak właśnie pisałeś, to może właśnie o tym sondażu mówiłeś, że to był w TVP pokazywany i w TVN-ie. IBRiS dla Polskiego Radia 24. Ale to też nie jest wybitne. Zobaczcie, 33,2% poparcia. To nie jest nic wybitnego, naprawdę. Karol Nawrocki 25,6. Uważam, że to będzie wyższy wynik. Wyższy. Pani Jadwiga pisze, że spadają coś dla Konfederacji sondaże albo urealniają te sondaże. Ja myślę, że to jest też wynik tego, że Mentzena nie było na debacie w Końskich. To jednak jest pewna taka rzecz, która no, wyeliminowała go ze świadomości wielu odbiorców i wielu wyborców. No i też ewidentne te wpadki w kanale Zero, że powiedział za dużo, co myśli. Uważam, że to jest też efekt tego. No i zobaczcie, Szymon Hołownia w badaniu IBRiS 6,1, Magdalena Biejat 5,1, Zandberg 3,2, Marek Jakubiak 1,6, Grzegorz Braun 1,4. Zobaczcie, jaka jest różnica między Ibrisem a Ogólnopolską Grupą Badawczą. Tutaj Braun 1,4, a w Ogólnopolskiej Grupie Badawczej miał ponad 3, jeżeli dobrze pamiętam. Senyszyn 1,2, nie wierzę w to. No, to znaczy, jak ona zdobędzie taki procent poparcia, to będzie absolutny hit. Stanowski 1,1, Artur Bartoszewicz 0,2, Maciak Woch nienotowani. 9% wskazało tutaj wyborców, że nie wiedzą, na kogo zagłosować w tych wyborach prezydenckich. No bo tu jest naprawdę bardzo ciekawa sprawa i zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Przed nami kolejne debaty, przed nami wielka mobilizacja. Uważam, drodzy, że jesteśmy przed takim okresem, gdzie teraz na majówkę nastąpi pewne wyciszenie, nastąpi pewna przerwa od polityki. Jeszcze przejdziemy tylko oczywiście przez debatę prezydencką Super Expressu, a potem po majówce ruszamy pełną parą, ruszamy pełną parą. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bardzo to będzie ciekawe, widać ewidentne nerwy u Rafała Trzaskowskiego, więc dzisiejsza debata może być kluczowa. To jest ciekawa rzecz, bo tę debatę Super Expressu będzie pokazywać zarówno Telewizja Republika u siebie na żywo, to jest coś fenomenalnego, że te media tak się dogadują i pokazują sobie wspólnie te debaty, robiąc sobie wzajemnie promocję oczywiście, ale też będzie pokazywał Kanał Zero, czyli to nie jest tak, że to będzie tylko taka niszowa debata, z której nic nie będzie wynikać i generalnie panowie sobie tam przyjdą, pogadają i do widzenia. Nie.
To będzie debata szeroko komentowana, z bardzo szerokim odbiorem i moi drodzy, to będzie debata, która może zaważyć o prezydenturze Trzaskowskiego. Naprawdę. Bo jeżeli on tam wypadnie źle, jeżeli sztab PiSu coś na niego dobrego przygotuje, coś takiego zaskakującego, czym oni go zaszachują, bo to będą pytania wzajemne. Można nawet uznać, że być może to będzie 11, wszyscy na jednego, tak? Ilu tam jest tych kandydatów? 11? Czyli wszyscy na jednego będą, wszyscy powinni atakować Rafała Trzaskowskiego. I Trzaskowski będzie się czuł nieswojo, bo Trzaskowskiego nie było na ostatnich debatach, tak? Będzie, o, jak miło, że się pojawił pan Rafał Trzaskowski. Zobaczymy, czym nam zaskoczy Marek Jakubiak. To będzie naprawdę ciekawa, dobra debata, którą musimy omówić. Debata, która ma znaczenie i ma wpływ na wszystko. Witam panią Kasię. I po tej debacie myślę, że wtorek, środa, jutro będą komentarze do tej debaty, tak się będzie toczyć kampania. Środa ewidentne wygaszanie, chyba że coś wybuchnie, coś mocnego. Ale środa już będzie wygaszanie tematów politycznych, ludzie będą na zakupach, będą szykować się do wyjazdów, będą planować majówkę. Przejdziemy majówkę i od poniedziałku przyszłego rusza pełnowymiarowa, bardzo trudna, bardzo ciekawa i bardzo intensywna kampania. Ostatnie 2 tygodnie kampanii. To będzie absolutna rzeźnia. Zobaczycie i będziemy to codziennie też komentować na kanale Analiza Polityczna, moi drodzy. Jeżeli macie ochotę, to możemy jeszcze o czymś podyskutować, to dawajcie, zadawajcie pytania. Mam czas, montuję się film, który mam zaplanowany na godzinę 15. Jeżeli macie pytania, to chętnie z wami jeszcze zostanę. 77 osób na kanale Analiza Ekstra, 79 na żywo. Cieszę się, bo to jest jednak drugi kanał, kanał dopełniający, kanał rezerwowy, a wy tutaj jesteście na tym live'ie razem ze mną. To przypomnę 79 osobom, po debacie telewizji Super Expressu dzisiejszej robimy live podsumowanie z głosami, z ocenami liczbowymi dla wszystkich kandydatów, bo to jest rzeczywiście ciekawa sprawa. Ale Kasia, czy Trzaskowski znów będzie malutki, czy ogórki niemieckie pomogą przetrwać debatę? No tak jak mówiłem, mi się wydaje, że tutaj i sztab Trzaskowskiego będzie coś szykował na Karola Nawrockiego, czy tego wielkiego Bu, czy jakieś inne sprawy.
Ale uważam, że i Sławomir Mentzen, i sztab Karola Nawrockiego będą próbować jakieś haki znaleźć i czymś wyprowadzić z równowagi Rafała Trzaskowskiego. Trzaskowskiego nie trudno teraz wyprowadzić z równowagi. On ewidentnie jest człowiekiem, który jest teraz poddenerwowany. 11 na 1, Kasia, mówisz, okej, czyli 12 kandydatów mamy w tych wyborach prezydenckich, bo już mi się to myli. Więc Trzaskowskiego nie jest trudno wyprowadzić z równowagi i jest czym. No bo jeżeli oni zaczną dzisiaj na debacie atakować Karola Nawrockiego wielkim bu, o tym między innymi o 15 film na głównym kanale, bądźcie, zapraszam, rozsyłajcie ten film też wszędzie, jeżeli możecie. Jeżeli oni zaczną Nawrockiego atakować wielkim bu, no to Nawrocki będzie odpowiadał Trzaskowskiemu znajomością i jego zdjęciem z panią Gontarczyk, dziś chyba panią Lange, prawda? Tą, co tam była zamieszana w śmierć księdza Blachnickiego. Więc to jest czym atakować Rafała Trzaskowskiego, też trudnymi pytaniami, wieloma pytaniami, jego zmianą zdania co chwilę. Który Rafał dziś jest prawdziwy? Czy pan dzisiaj jest za migrantami, czy pan nie jest za migrantami? Jest pan za wspieraniem uchodźców, czy nie jest pan za wspieraniem uchodźców? Dużo, dużo rzeczy można. Kasia pisze, że Lewica będzie po nim jechać. To też jest możliwe. To też jest możliwe, bo Magdalena Biejat czy Szymon Hołownia, oni chcą na Rafale Trzaskowskim dziś robić głosy. Oni walczą o swoją polityczną przyszłość, o polityczne przetrwanie, więc to jest ewidentne, że oni będą chcieli w ten sposób Rafała Trzaskowskiego atakować. Nie miejmy złudzeń, część tych głosów i Lewicy, i Hołowni wróci do Trzaskowskiego w drugiej turze, ale nie musi. Nie musi, bo jeżeli ktoś zostanie skutecznie zaatakowany, skutecznie obrzydzony dla jakiegoś wyborcy, to ten wyborca nie pójdzie głosować po prostu w drugiej turze. Zostanie w domu, zwłaszcza że to będzie 1 czerwca, niedziela, piękny dzień, słońce, Dzień Dziecka. Pani Jadwiga pyta, myśli pan, że Trzaskowski wypadnie najgorzej? Chyba ten Maciak może wypaść najgorzej jednak. <laughs> Tak, to będą tylko pytania między kandydatami. Ja tak słyszałem, że to będą tylko pytania między kandydatami, więc dlatego Trzaskowski może mieć kłopot. Ale wypadnie słabo. Nie wiem, czy najgorzej. Uważam, że wypadnie słabo, bo on nie ma nerwów do tego. Nie wiem, jak oni go do tego przygotują, no ale zobaczymy. Moi drodzy, po majówce zrobimy taki live łączony na żywo z panią minister Beatą Kempą. Ja z nią dzisiaj rozmawiałem i pani minister mi powiedziała, że Andrzej Duda bardzo był wzruszony po wczorajszej konwencji wyborczej Karola Nawrockiego. Było to zresztą widać po Andrzeju Dudzie i to wszystko, co mówił Andrzej Duda, to było szczere i bardzo się Andrzej Duda chce włączyć w to, żeby być po prawej stronie i wspierać obóz prawicowy. Podobno się panowie mają z Jarosławem Kaczyńskim zacząć dogadywać. To też jest taki plus. Ale to wszystko przed nami i to też będziecie mogli zapytać panią minister Beatę Kempę, ale dopiero po majówce. Witaj Emi, dzień dobry. Witaj Emi. Czy u Emi przerwa w pracy? Że ma czas teraz na analizę ekstra. Pozdrawiam cię, Emi, bardzo gorąco z ciepłego Opola. Pani Jadwiga ma dziś wolne. To dobrze. To się kłania. My nie mamy wolnego. My pracujemy 7 <laughs> dni w tygodniu, żeby płacić te składki zdrowotne <laughs> wysokie, bo musimy. Także no, na pewno ta debata dzisiejsza będzie bardzo, bardzo ciekawa. Hołownia może mieć problem po akcji. No może mieć, bo dzisiaj nawet Barbara Nowacka go skrytykowała, więc no, jak już naprawdę to już jest upadek, moi drodzy, że Barbara Nowacka krytykuje Szymona Hołownię. To już jest, uważam, grubo. Jak już Nowacka ma pretensje do Hołowni i ma okazję, żeby pojechać po Hołowni i ja muszę się zgodzić z Barbarą Nowacką, to już jest gruba sprawa, bo Barbara Nowacka powiedziała, że jak Szymon Hołownia tak chce walczyć ze smartfonami, to niech zacznie od siebie z uzależnieniem od smartfonów walczyć. <laughs> Emi, czekasz na dzieci ze szkoły, okej. Czy Szymon i Trzask się już kochają, Emi? Nie, tam jest wielka walka i podobno Rafał Trzaskowski wręcz nie cierpi Szymona Hołowni, więc nie. Hołownia będzie próbował jak najwięcej głosów zabrać Trzaskowskiemu do pierwszej tury. Nie ma opcji. Hołownię Braun będzie bronił. Ten dla 1,5 powie wszystko. Że Braun, tak? Nie, no chyba nie będzie go Braun bronił, bo zwłaszcza jeżeli chodzi o podejście do do życia, no ale no zobaczymy. Braun jest nieprzewidywalny. Absolutnie jest nieprzewidywalnym politykiem i wszystko się w przypadku Grzegorza Brauna może wydarzyć. No i tyle, no moi drodzy, omówiliśmy te sondaże i poczekajmy na tą wieczorną debatę. Kasiu, o co ty pytasz? Czy Biejat będzie krytykować Trzaskowskiego w kwestiach aborcyjnych? Zobaczymy. Zobaczymy. Zobaczymy, no, jak dla mnie Biejat powinna atakować Trzaskowskiego mocno, powinna też Biejat, jeżeli chce, no to jakieś krytyczne pytania zadawać Zandbergowi, bo to Zandberg jej zabiera bardzo dużo głosów. Stan świadomości 9.2. Gdzie ta wieczorna debata leci? Godzina 18, kanały YouTube'owe Super Expressu, kanał YouTube'owy Telewizji Republika i z tego co kojarzę, to też kanał YouTube'owy kanału Zero i tam wszędzie będzie ta debata. Emi, a co Szymon mówi, że myślałaś, że znów się kochają z Trzaskowskim? Nie, tam nie ma żadnej miłości. Sztab Trzaskowskiego ma ogromne pretensje do Szymona Hołowni za to, że ten popsuł cały plan Końskich, że pojawił się najpierw na debacie Republiki, a potem wmaszerował z wszystkimi pozostałymi kandydatami na tą debatę Trzaskowskiego. To Hołownia mu to wszystko zepsuł. Wszystko mu Hołownia popsuł. Trzaskowski ma tego świadomość, sztab ma tego świadomość, oni się tam nie cierpią, a Hołownia idzie za ciosem, chcąc zabrać jak najwięcej głosów Trzaskowskiemu. No tak to wygląda na teraz. Zobaczymy, jak się zakończy cała ta sprawa. No, także moi drodzy, Szymuś 5 lat temu też tak traktował Trzaska, piszesz, Kasia. Ja nie miałem od początku złudzeń, że Szymon Hołownia to jest twór polityczny, który ma na celu być w przyszłości koalicjantem dla Koalicji Obywatelskiej. I tak się stało. Trzecia droga, proszę was. Trzecia droga z PSL-em. No, to jest aż nierealna sprawa, żeby to mogła być trzecia droga. No i zobaczymy, jak to się ułoży. Moi drodzy, wracam do pracy. Dziękuję za to, że byliście teraz podczas tego spotkania na żywo i przypominam, na głównym kanale dziś po debacie telewizji Republika podsumujemy sobie debatę i podsumujemy sobie wszystkich kandydatów. Trzymaj się, Emi, trzymaj się, Kasia. Stan świadomości również Ciebie pozdrawiam. Pozdrawiam bardzo gorąco panią Jadwigę i do zobaczenia wieczorem. Widzimy się wieczorem. Pozdrawiam Bogusiu.
Miłego dnia dla wszystkich.